Od tego momentu muszę przeżyć dwadzieścia cztery godziny w świecie, który został zakażony bardzo groźnym i śmiertelnym wirusem. Samego wirusa są dwa rodzaje. Pierwszy to wirus Mycelium pochodzący z gnijących grzybów z Mushroom Fields. Te wytworzyły trujący feromon zakażający wszystkie organizmy na całym świecie. Od tej pory każdy organizm mający kontakt z roznosicielem może zamienić się w to. Drugi rodzaj to wirus Skulku. Jest to ewolucja pierwszego rodzaju wirusa, tyle że po kontakcie z Deep Dark, shriekerami i sensorami. Te od tej pory zaczęły zakażać cały świat, tworząc bezduszne bestie pozbawione samodzielnego myślenia. Moim zadaniem jest eksplorowanie zakażonego świata w poszukiwaniu próbek, by na koniec odnaleźć sposób, jak zwalczać dwa rodzaje wirusa. Lecz najpierw zacząłem ścinać drewno, by zdobyć podstawowe przedmioty. Potem lecimy klasycznie. Podstawowe toolsy, czyli jakiś miecz i jakiś kilo. Za górką dostrzegłem wioskę i z początku wydawała mi się dość normalna. Zanim jednak tam weszłem, zebrałem trochę kamienia, zabiłem kilka świń i dopiero potem wkroczyłem do wioski. Wtedy na dachu jednego z domów zobaczyłem wcześniej nieznaną mi kreaturę. Gdy podeszłem bliżej, zrozumiałem, że jest to źródło infekcji, czyli serce zakażenia. Kreatury te wyrastają z podziemi i roznoszą wirusa po całym świecie, infekując przy tym swoje kolejne ofiary. A zaraz obok dostrzegłem kokon Skulkmite'a. Jest to mały pasożyt atakujący ofiarę, by wprowadzić do jej komórek wirusa, osłabiając jego cały organizm, by ten dał się łatwiej zainfekować. Gdy zauważyłem, że wieśniaki zaczęły trochę panikować, stwierdziłem, że im pomogę. Wdrapałem się na dach i zacząłem atakować serce zakażenia. Udało mi się je zabić i tym samym powstrzymałem infekcję pewnego obszaru. Zebrałem trochę żarty z zagrody we wiosce, a w jednej ze skrzyń znalazłem także skórzanego seta. Odwiedziłem także ruinę portalu, gdzie nie znalazłem nic szczególnego. Zaraz obok dostrzegłem jednak wieżę strażnika, czyli strukturę, w której mieszka ochroniarz wioski nieopodal. Jego zadaniem jest sprawdzanie, czy we wiosce wszystko jest okej, no i jak widać trochę zaspał. Zacząłem lutować jego zapasy, no sorry, mamy apokalipsę jakby X D, ale w sumie to żadnych ciekawych rzeczy nie miał. Gdy wyszedłem, zobaczyłem tego wielkiego kolosa, a zaraz obok niego małą wyspę. Niestety, gdy tylko się do niej zbliżyłem, zaczęły atakować mnie bardzo silnie uzbrojone moby. Jak widać, bardzo dobrze przystosowały się one do warunków aktualnej apokalipsy. Rozpocząłem długą walkę, ale było ich coraz więcej, dlatego stwierdziłem, że będę trochę mądrzejszy i podbuduję się na górę, by swobodnie wejść na platformę ze skrzynką. Znalazłem jej dość dobre itemy, bo między innymi refa, diamenta i chlebki, a zaraz potem wbiłem na główne miejsce imprezy. Ale bardzo szybko tego pożałowałem. Cały obszar zainfekowany był wirusem Skulk. Po przywitaniu Skulkmite'ów znalazłem źródło problemu, czyli kolejne serce zakażenia. Sprzedałem mu strefę i go zabiłem, ale szybko zrozumiałem, że serce było także kokonem Skulkmite'ów. Nagle zaczęła atakować mnie cała chmara szczurów i może są one słabe, ale kiedy robi się ich aż tyle, to człowiek może trochę spanikować. Wróciłem na moje bezpieczne miejsce i zlokalizowałem dwie skrzynki. Zrobiłem kamikadze, zeskoczyłem i na szybko zebrałem zapasy, które były niezwykle owocne. Zaraz potem uciekłem stamtąd i zauważyłem strukturę, która nie za bardzo mnie pocieszyła. Pillager Outpost plus śmiercionośny wirus nie brzmi najlepiej, dlatego dorobiłem sobie diamentowego seta i ruszyłem w drogę. Nie zawędrowałem daleko, bo gdy tylko usłyszałem dźwięki Ravagera, dostrzegłem go kilka metrów dalej od siebie. Zakażony Ravager wywalił mi strefę na pół mojego życia, bo w końcu to Ravager, a dosłownie kilka metrów dalej podbiegł do mnie Sculk Vindicator. Zjadłem mojego refa i zacząłem spierdzielać, gdzie pieprz rośnie. Ale zorientowałem się, że jest noc i wokół mnie zaczęły pojawiać się mutacje wirusa pierwszego rodzaju. Chciałem je jakoś zmylić, ale były zbyt inteligentne i cały czas mnie goniły. Nagle, gdy zauważyłem, że Ravager się pali i stwierdziłem, że to moja jedyna szansa, by go pokonać. Lecz bardzo szybko zmieniłem zdanie, gdy ponownie walił mi strefę na cztery serca. Zacząłem uciekać gdziekolwiek, weszłem na drzewo licząc, że go zgubię, ale ten zaczął niszczyć liście.
Ca.
Wokół mnie pojawili się pillagerzy i myślałem, że to już koniec, bo zostawili mi pół serca.
Ca.
Jednak obok dostrzegłem rzekę i przypomniałem sobie, że Ravager nie jest najlepszym pływakiem, dlatego nie zastanawiając się skoczyłem do wody i... O, udało mi się przeżyć. Zaraz potem postawiłem piec i zacząłem przepalać jedzenie. Po krótkiej regeneracji odwiedziłem Pillager Outpost i zdobyłem strzały.
Ły.
Wiedziałem, że w tym miejscu więcej próbek nie zdobędę, dlatego stworzyłem łódkę i dobiłem do nowego lądu, gdzie znalazłem tajgę. Niestety wewnątrz lasu stało kolejne serce zakażenia i to właśnie wtedy dotarło do mnie, że powoli kończy mi się czas i że wirus przejmuje coraz to dalsze tereny. Zabiłem serce i popłynąłem dalej. Moim oczom ukazało się bagno i to właśnie ten biom jest tutaj kluczowy. Widok, który zobaczyłem, bardzo mnie ucieszył, bo znalazłem niezakażoną wioskę, w której nie było widać żadnych śladów wirusa. Postanowiłem, że nie będę jej szczególnie lutował, by zostawić zapasy wieśniakom na ten cięższy czas. Wyruszyłem w kolejną podróż i tym razem nie było już tak miło. Po drodze natknąłem się na hordę zarażonych, a także na gracza, który wcześniej normalnie grał na tym świecie, ale został po nim tylko zainfekowany zombie.
Cza.
Horda dość mocno mnie obiła i zostawiła bardzo małą ilość serc. Jednak przed sobą odnalazłem wielkie zainfekowane Forest Mansion, tyle że w klimacie bagiennym. Dosłownie cały budynek był zakażony grzybem, ale wiedziałem, że muszę tam wejść, by zdobyć potrzebne mi próbki. Rozprawiłem się z kolejną hordą i weszłem na mini piętro, gdzie znalazłem nowy rodzaj zakażenia. Roznosiciel to coś jak serce zakażenia, tyle że w pierwszym rodzaju wirusa. Jest to olbrzymia kreatura wybierająca jakiś obszar i infekująca go przez resztę swojego życia. Tak jak widać, wybrała ten leśny dwór. Zabiłem roznosiciela, lecz ten ulotnił toksyczny gaz, więc lekko obsrałem zbroję i postanowiłem wejść do środka. Jednak zatrzymał mnie kolejny zmutowany mob, który tym razem potrafił latać i dał mi serio ostro w kość. Przez chwilę miałem nawet pół serca, jednak creeper wybuchł centralnie przy innych mobach i zdołał je zabić, tym samym ratując mi życie. Ja wykorzystałem tę okazję i weszłem do środka, wybijając szybę. Dosłownie wszystko było pokryte grzybem, co dość mocno mnie obrzydziło, ale moim celem było zbieranie jak największej ilości szczątek potworów. A przy okazji może totemów, bo w końcu to Forest Mansion. Po chwili zaatakował mnie kolejny zainfekowany i był bardzo szybki, więc postanowiłem skryć się kilka bloków nad nim. Następnie dalej zacząłem eksplorować dwór, a zakażonych było coraz to więcej. Rozpocząłem pościg przez korytarze i zablokowałem przejście do jednego z pokoi, tworząc bezpieczną strefę, ale po chwili moby przebiły barierę, a gdy próbowałem opuścić pokój, naskoczyła na mnie dwójka zakażonych, a przez moment zrobiło się serio bardzo gorąco. Na szybko skraftowałem tarczę i moim jedynym celem stało się opuszczenie tego miejsca, bo wiedziałem, że za chwilę mogę po prostu zginąć. Zakażeni zostawili mi tylko jedno serce i sprintem zmierzyłem w kierunku drzwi wejściowych, ale te były za daleko, dlatego zregenerowałem się i wyskoczyłem przez okno. Ponownie miałem tylko jedno serce, a jeden z zakażonych zaczął się do mnie zbliżać. Zobaczyłem szyb kopalni, dlatego od razu postanowiłem zaryzykować i po prostu tam wejść. Znalazłem się w jakimś starym, opuszczonym szybie kopalnianym. Szybko skraftowałem złote marchewki, by zregenerować małą ilość życia, a następnie zacząłem eksplorować tunele. Gdy nagle zauważyłem zarażonego Ewokera. Dość mocno się wystraszyłem, bo wokół niego znajdowało się kilkanaście mutantów. Zacząłem go atakować i rozpoczęła się serio długa walka, jednak wszystko skończyło się tylko na zbiciu jego totemu. Tak, zmutowana wersja Ewokera jest dużo mądrzejsza i sama używa totemów, które powinna dropić po swojej śmierci. Następnie zacząłem szukać wyjścia z kopalni, po drodze zabijając zakażonych. Nagle znalazłem małą wnękę i opuściłem podziemia w celu Eksploracji dalszego świata.
Ta.
Rozpocząłem długą podróż i trwała ona noce i dnie, aż w końcu natknąłem się na naprawdę tragiczny widok. Oto jeden wielki kokon i centrum zakażenia w danym obszarze. Wirus skalku rozprzestrzenia się bardzo szybko, a co gorsza metr ode mnie wyłonił się Sculk Ravager i mnóstwo jego pomocników. Zacząłem uciekać jak najszybciej, ale ten był ode mnie dużo szybszy i ponownie mocno mnie obił. Nagle z boku pojawiła się zainfekowana wersja Creepera, która wybuchła przy mnie i zainfekowała teren skalkiem.
Kiem.
Znalazłem bezpieczny spot na drzewie i zauważyłem, że cała wioska wieśniaków została w pełni zainfekowana. Był to dość przykry widok i wiedziałem, że muszę tu wrócić, by uratować resztki normalności.
Na.
Spojrzałem także na wielkiego grzyba i dostrzegłem tam bardzo wiele roznosicieli. Wtedy zrozumiałem, że to miejsce to centrum nie tylko jednego, ale także drugiego wirusa.
Sa.
Zacząłem zabijać serce zakażenia skalku, ale ponownie odnalazł mnie Ravager. Tym razem sytuacja była ciężka i po prostu zacząłem uciekać jak najdalej się da.
Tym.
Po drodze atakowało mnie zainfekowane moby, ale udało mi się uciec do rzeki nieopodal. Nagle coś mnie zaatakowało i dosłownie dostałem zawału. Ale wtedy zrozumiałem, że zostałem zakażony i Sculkmite wytworzyły w moim ciele kokon, który powoli mnie zabijał. Efekt na szczęście był krótkotrwały. Dobiłem do lądu i zacząłem zbierać surowce. Udałem się także w góry w poszukiwaniu śladów cywilizacji. Udało mi się znaleźć w pełni czystą i niezainfekowaną wioskę, co bardzo mnie ucieszyło.
C.
Postanowiłem, że tu zamieszkam, dlatego zacząłem wykopywać dziurę na podziemną bazę. Postawiłem crafting, trochę skrzynek i udałem się do kopalni, gdzie nazbierałem dużą ilość diamentów i innych surowców.
Ców.
Stworzyłem enchanting table i zaklnąłem swoje przedmioty na pierwszy poziom, zapewniając sobie dodatkową ochronę. W craftingu odkryłem także, że szczątki mutantów pozwalają na wytworzenie niezwykle potężnych i silnych broni.
Ni.
Tyle, że potrzeba do nich dużo więcej skóry i mięsa mutantów, a to jest mi na razie bardzo potrzebne na badania, więc niestety musiałem sobie odpuścić. Nagle zacząłem kopać gravel, ale właściwie to po co mi on? Otóż zadałem sobie pytanie, co tak naprawdę może być słabością mutantów wirusa pierwszego. I gdy rozłożyłem sobie wszystko na czynniki pierwsze, dotarło do mnie, że te prawie zawsze tworzą swoje kokony w umiarkowanej temperaturze, gdzie często jest dość wilgotno, a blisko znajduje się woda.
No.
Wychodzi więc na to, że ich największym wrogiem jest skrajnie wysoka temperatura, czyli na przykład ogień. Dlatego też stworzyłem kilkadziesiąt zapalniczek i wyruszyłem w główne centrum zakażenia, z którego niedawno uciekłem. Na start przywitała mnie duża ilość mobów, ale pominąłem je i zacząłem zmierzać w kierunku głównego grzyba. Wejście nie było łatwe, ale już przy korzeniu zacząłem wszystko palić, co dało mi dużo większą szansę do wejścia na górę. Gdy tylko udało mi się wejść, od razu zacząłem palić wszystko wokół mnie, aż w końcu ogień przyjął także roznosicieli, co było moim głównym celem.
Górę.
Na górze atakowało mnie mnóstwo zainfekowanych mobów, ale dawałem radę odpierać ich atak.
Na.
Aż w końcu wszystko wokół mnie zajęło się ogniem.
Niem.
Niestety, nagle roznosiciele zaczęli wytwarzać trujące toksyny, które mocno mnie obiły i co gorsza zatruły. Szybko zabiłem także kokon, z którego wychodziły zainfekowane moby i zeskoczyłem z grzyba, zabijając kolejnego roznosiciela. Gdy osiągnąłem już swój cel, zacząłem uciekać, a pomogły mi w tym moby zakażone skalkiem. Między innymi oczywiście Ravager. Tym razem obił mnie najmocniej do tej pory, a co najważniejsze, miał swoich kolegów.
Tym.
Był pewien moment, w którym myślałem, że to już jest koniec. Zobaczcie, gdzie byłem i jak blisko byli Ravagerzy. Ale na szczęście, używając mojego trzydziestoletniego doświadczenia, wskoczyłem do wody i po prostu im uciekłem.
Kłem.
Następnie udałem się do Ancient City. Ale czemu?
U.
Aktualnie bardzo zależy mi na tym, żeby znaleźć sposób na to, jak zwalczać wirusa skalku. Nie mam o nim totalnie żadnych informacji. No więc gdzie znajdę ich więcej niż w miejscu, gdzie teoretycznie wszystko się zaczęło? Weszłem do środka i przemieszczając się bardzo po cichu zacząłem lutować pojedyncze skrzynki.
Ło.
Byłem jednak trochę za mało ostrożny i kilkukrotnie uruchomiłem shrikery. W skrzynkach nie znalazłem nic szczególnego, ale nagle przypomniałem sobie o moim pokoiku pod portalem i weszłem tam w poszukiwaniu jakiegoś tropu.
Ry.
To był strzał w dziesiątkę. We wnętrzu skrzynki odnalazłem książkę i już myślałem, że znajdę sposób na uratowanie świata, lecz były tam tylko puste zera i jedynki. Napiszcie w komentarzu, co to może być, gdzie mam szukać i co w ogóle powinienem zrobić. Kolejna część już niedługo.